Mamy dzisiaj jeden z takich bardzo wyraźnych przykładów w liturgii tego, jak mocno działa Słowo i w jaki sposób to Słowo celebrujemy. Ta pieśń na początek Rorate Caeli, kiedy prosimy, aby Pan zesłał z nieba rosę ożywczą na tę ziemię spieczoną, którą jesteśmy, tam w czwartej zwrotce śpiewaliśmy Consolamini popule meus. I to są słowa, które dzisiaj rozpoczynają pierwsze czytanie. Pocieszajcie, pocieszajcie mój lud. To nam przypomina, że Słowo jest w centrum. Te wszystkie znaki bardzo piękne i pociągające nas często, w taki sposób nawet po prostu estetyczny, światło i blask świec, ciemność, która gra z tymi płomykami naszych świec, lampionów, cisza na początku, potem śpiew właśnie, zapach kadzidła często w liturgii, to, że siedzimy, wstajemy, to wszystko ma pomagać nam odkrywać, jaka jest moc słowa. Bo nie celebrujemy zapachu woskowych świec, nie celebrujemy tego, że podoba nam się to czy tamto, bo to byłoby za mało. To znaczy, że w gruncie rzeczy celebrujemy samych siebie. My chcemy świętować słowo, które przychodzi, które staje się ciałem. Dlaczego? No bo tylko ono ma moc wyrwać nas z ciemności, dać nam naprawdę życie. Dzisiaj słyszymy przez usta Izajasza, żeby prostować drogę na pustyni, żeby na pustkowiu, gdzie nie ma nic, przygotować gościniec, jakiś trakt umocniony dla Pana, który nadchodzi. I dalej jeszcze te słowa wzywają nas, niechaj podniosą się wszystkie doliny, a wszystkie góry i pagórki obniżą, równiną niechaj się staną urwiska, a strome zbocza niziną. Jeśli jest to wezwanie do nas, no to jak mamy to zrobić, Panie? Tutaj nieopodal mamy bastion Gertrudy, to wzgórze, no niewielkie, ale gdybyśmy mieli chociaż to zrównać, nie wiem, ile czasu by nam to zabrało. Gdyby każdy z nas po roratach wziął łopatę i przekopywalibyśmy ten kopiec, to nie wiem, ile tygodni, miesięcy by nam to zajęło. Gdybyśmy wzięli koparki, to pewnie byłoby szybciej. Ale wydaje się to niemożliwe, tym bardziej jeśli pomyślimy o prawdziwych, potężnych górach. Więc słowo wzywa nas do czegoś, co jest niemożliwe. I często tak czujemy się w naszym życiu wobec gór czy jakichś przepaści, otchłani naszych grzechów, czy grzechów innych. Wydaje nam się, że nie da się tego zmienić.
Ale Bóg nie wzywa nas do tego, żebyśmy dokonali niemożliwego. Wzywa nas, żebyśmy uwierzyli, że On dokonuje rzeczy niemożliwych. Nie chodzi o wielkość dzieł, które mamy pełnić, ale chodzi o wielkość naszej wiary. O to, jak widzimy naszego Boga, kim On jest, jaka jest Jego potęga, Jego moc. To znowu echo wczorajszych słów Gabriela do Maryi. Dla Niego nic nie jest niemożliwe, dla Niego nie ma rzeczy, spraw, które są niewykonalne. I może nie chodzi tu o jakieś cudowności. W Ewangelii Pan Jezus mówi tę przypowieść o pasterzu, który idzie szukać jednej owcy, pozostawia 99. Czy to jest roztropne? Zostawić 99 owiec bez opieki? Nie wiem, czy my byśmy tak zrobili, czy my tak robimy w naszym życiu. I pewnie moglibyśmy mieć pretensje do Jezusa, że pewne rzeczy robi, czy nie robi, i chyba je mamy nawet. Ale zwykle te pretensje są w nas do momentu, aż odkryjemy, że to my jesteśmy tą owcą, której trzeba szukać. Że nie jesteśmy w gronie tych 99 dobrych, które mają grzecznie czekać na pasterza, ale to ja jestem tą, którą trzeba uratować. I być może ta rzecz niemożliwa, w którą mam uwierzyć, do czego zachęca pierwsze czytanie, to to, że naprawdę jestem kochany przez Niego. I to właśnie celebrujemy. Słowo, które mówi jasno: ja przychodzę, aby Ciebie zbawić, nie bój się. Jestem dla Ciebie, wyruszam, bo Ty jesteś tą owcą, która potrzebuje pomocy, ratunku, która sama nie może wrócić. Ale ja, Twój Pan, idę po Ciebie. Niech Pan obdarzy was pokojem.